Cześć, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się modelowaniem w Blenderze, wersja 2.7.9. I co będziemy robić? Będziemy modelować dwa pojazdy. Będzie to jednoślad i będzie to samochodzik, taki typowy łazik. Co w tym niezwykłego? Na dobrą sprawę można powiedzieć, że nic, ale tutaj ciekawostka, zrobimy te nasze modele w stylu post-apo. No to zaczynamy. No i dobra, jak zawsze pamiętamy o tym, żeby mieć jakieś referencje, to znaczy musimy mieć jakieś własne szkice, własne rysunki, zdjęcia, na podstawie których będziemy sobie coś modelować. Ale również pamiętajcie, że warto sobie ćwiczyć wyobraźnię podczas takich ćwiczeń, prawda? Czyli okej, tak jak powiedziałem na początku, że chciałem sobie zrobić powiedzmy jednoślad, rozpoczynamy od tego, no to wiemy, jak mniej więcej wygląda motocykl, bo zrobimy sobie tutaj motocykl, nie rower. I okej, wiemy, że są koła, kierownica, silnik, rama. No i teraz tak, może nie każdy wie, jak coś takiego zrobić. Powiedzmy, że musi mieć rysunek, no to wtedy albo sobie otwieramy jakikolwiek program do rysowania i podstawowe, powiedzmy, proporcje sobie rysujemy. No i później sobie importujemy tutaj to do Blendera, ale możemy również rozpocząć sobie tutaj od podstaw, z tym, że jak ktoś się czuje na siłach, może sobie rozpocząć od zera, to co ja będę pokazywać, czyli pełne modelowanie w Blenderze. Jeżeli ktoś potrzebuje trochę pomocy, to może sobie oczywiście nawet narysować na kartce papieru i postawić ją przed sobą, czy sobie otworzyć jakieś zdjęcia motocykli, czy w późniejszym etapie naszego modelowania samochodu i na podstawie tego chociażby, żeby patrzeć i przyglądać się, jak coś takiego wygląda, po prostu modelować. O co chodzi? O to, żeby też nie tracić czasu na jakieś metody po prostu prób i błędów. Ja będę chciał Wam pokazać, tak jak wspomniałem, wszystko od początku. No dobra. No pamiętamy o takich banałach jak zapisanie projektu. Tutaj raczej nie ma w tym niczego zaskakującego. No i teraz od czego sobie rozpoczniemy? Rozpoczniemy sobie od tego, że po pierwsze będziemy chcieli sobie zrobić motocykl. No i dobra, motocykl, tak jak wspomniałem, rama, dwa kółka. No i dobra, rozpoczniemy sobie od takiego elementu. Trochę może ktoś powie dziwnego, ale od narysowania kółek, od wykonania kółek. Czyli jak wiemy, opona plus felga. Ok? No i teraz tak, czy zaczniemy od tego, czy to nam nie narzuci jakiegoś stylu? Może się tak okazać, ale pamiętajcie, że w tym stylu, w tym post-apo, no to każde koło może być inne, prawda? To jest po prostu jakby poskładane z różnych elementów, które są powiedzmy znalezione gdzieś, czyli z różnych motocykli i tak dalej. Czyli rozpoczniemy sobie od tego, że Zrobimy sobie felgę, czyli rozpoczynam od tego, że tworzę sobie cylinder. Dorzuciłem sobie tutaj cylinder. Przeskalujemy sobie. Tak na marginesie tutaj zauważycie, że w dolnym lewym rogu będą się pojawiać wszystkie skróty, cała klawiszologia i myszkologia, tak powiedzmy. Czyli łatwo będzie nadążyć nad tym, co się tutaj dzieje. Dobra. Czyli co? Mamy nasz cylinderek. Zeskalujemy go sobie. Na razie nie przejmujemy się niezbyt dużą liczbą segmentów. Dobra, i na podstawie tego, co tutaj mamy, zrobimy sobie felgę. No dobra. Przejdziemy sobie do trybu edycji. Wstawimy sobie inset. No i teraz tak, mamy tutaj w takiej formie. I przejdziemy do naszych narzędzi. No i tu mam Extrude Individual. Dobra. Zeskalujemy sobie to. Następnie kolejny inset. Znowu Extrude Individual. Tylko pamiętajmy, żeby nam się nie przecięły tutaj. No dobra, i teraz tak, no motocykl ma zazwyczaj szprychy. No ja będę unikał tego typu elementów. Zrobimy sobie coś takiego, że będzie coś na zasadzie na takiej felgi bardziej samochodowej. Troszkę też dla uproszczenia. Jeszcze raz insecik. Ok, zrobimy sobie tutaj jeszcze w takiej formie. Ja jeszcze sobie o, zrobię to mniej więcej tak. Tylko tak jak wspomniałem, trzeba uważać, żeby za bardzo też nie poprzecinać. O, dobra. Extrude Individual. I zrobimy sobie tutaj już bevel. No ok. Tutaj sobie Też wykonamy bevel. Z tym, że pamiętamy, zobaczcie, ja sobie to cofnę, żeby co zrobić, żeby sobie zaznaczyć z dwóch stron to, co mnie interesuje. No i możemy sobie ustalić ten profil, który nas interesuje, liczba segmentów oraz zakres. Dobrze. Zaznaczamy, czyli shiftem. Stawiamy inset. No i tutaj znowu i inset. I usuniemy sobie tutaj face'y. Mamy otwór. No i teraz znowu Alt Shift, Alt Shift i musimy sobie zrobić bridge. Dobra. Zaznaczymy sobie edge z jednej i z drugiej strony. Ostatnie ustawienia nam wchodzą tutaj. No i dobrze. Czyli coś, jak zobaczcie, na razie niebywale prostego. I teraz co dalej? Zobaczmy. Mamy tutaj nasze segmenty. Możemy je sobie tutaj zaznaczyć. No i tak jak tutaj, zobaczcie, usunąć. Dla ułatwienia zaznaczmy sobie przez te otwory te z drugiej strony. Dobra. Mamy coś, co przypomina, tak jak wspomniałem, może bardziej felgę samochodową, ale wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. No i teraz co by należało zrobić? No spójrzmy. Mamy tutaj, złapiemy sobie z tej strony i z tej strony. I co by należało zrobić? No bridge'a. Należałoby sobie domknąć. Czyli zaznaczymy sobie jakby jedną część. Tak.
Bridge, tylko pamiętamy, żeby sobie poprawnie to zaznaczyć, prawda? Bo zauważyliście, że zrobiłem mały błąd. Czyli co? Tak jak normalnie, czyli tak, tak. I sobie oznaczamy. No i pozostaje nam ostatni. No dobra, no i mamy, zobaczcie, coś w takim stylu. No dobra. Mamy tutaj znowu jedną, drugą część. I zobaczcie, możemy sobie tutaj pozwolić na to, żeby sobie troszkę ten środek tutaj poszerzyć. Można by było zrobić również, zobaczcie, coś takiego, że zeskalować, prawda? Czyli możemy sobie ustalić, jaki to ma być zakres. Na przykład coś takiego. No dobra, czyli mamy, zobaczcie, prostą sytuację. I teraz tak, wiadomo, że smooth sobie włączymy. Przejdźmy tutaj, mamy auto smooth, no i kąt zróbmy sobie na przykład na 45. No z tym, że wiemy, czym to może grozić. Może to grozić tym, zobaczcie, że nie jest to do końca przyjemnie wygładzone. Możemy sobie włączyć Subdivision Surface. No i zobaczcie, że otrzymujemy całkiem przyjemną felgę.
No i teraz co? Możemy sobie przejść tutaj do edycji i teraz znowu zaznaczyć to, co nas interesuje i zobaczyć, co będzie bardziej atrakcyjne. Czy na przykład to, co mamy tutaj, to bardzo samochodowo to wygląda. Albo możemy sobie ściągnąć to do takiej formy i uzyskać coś takiego. Co więcej, możemy sobie włączyć tutaj, zobaczcie, rotację i spróbować sobie trochę to skręcić. Na przykład 45 stopni czy minus 45 i mamy coś takiego. Całkiem nie najgorzej. No dobra, czyli mamy powiedzmy tutaj tego typu felgę. Dobra, no to felgę mamy. I teraz tak, opona. Na jakiej zasadzie to zrobimy? Zróbmy na podobnej, czyli stwórzmy sobie cylinder. I teraz tak, ustalimy sobie przede wszystkim grubość oponka musi być, wiadomo, troszkę. Tutaj lekko będzie ten rancik nam wychodzić. Najpierw sobie tutaj złapiemy coś takiego. No, później możemy sobie oczywiście to jeszcze skalować, zmieniać. Dobra, ale zanim to sobie będziemy pilnować porządku i nazwiemy sobie tutaj felga, felga moto, a tutaj opona moto. No, oczywiście pomieszałem.
Ok. No dobra. Przejdziemy sobie tutaj do edycji. Rozpoczniemy znowu tutaj od inseta. Kolejny inset. Dobra. Dobra, to sobie ustalimy to w takiej kolejności. No i usuniemy sobie te dwa face'y. No i teraz wykonamy sobie tutaj bridge. No, powiedzmy, niech na razie tak będzie. Zaznaczymy sobie tutaj dwa edge i loop cut and slide. Sobie ustalimy z tej strony i z tej strony również. No i co? Nadamy sobie właśnie ten kształt półokrągły. Ok, no wiadomo, że włączymy sobie grupę tutaj wygładzania, włączymy sobie tutaj Subdivision Surface. Z tym, że czego nam tutaj brakuje w takiej wieży, no tak, bieżnika. W podstawie można powiedzieć, że bieżnik jako najważniejszy nasz element. Przełączymy sobie tutaj na widoczek. Dobra. No i teraz sobie co jeszcze zrobimy?
Troszkę poszerzymy oponę. No dobra. Powiedzmy, że w takiej formie może to zostać. No a tak jak wspomniałem, pasowałoby tutaj zrobić bieżnik. No bo ile jest powiedzmy w porządku, jeżeli chodzi tutaj o kształt, abym się tutaj już nie czepiał, no to pozostaje sprawa otwarta naszej oponki, a konkretnie bieżnika na niej. No dobrze, no to zróbmy sobie tutaj, zobaczcie moi drodzy, coś takiego. Ja sobie zaznaczę Shift Control. Możemy zrobić to, zobaczcie, tak jak mamy tutaj. No i spójrzmy. Możemy sobie zrobić to na zasadzie takiego patternu. Czyli tak, zobaczcie, jak mamy tutaj. Ja sobie to zaznaczę. I możemy sobie zrobić tutaj, zobaczcie, inset. I teraz co moglibyśmy zrobić? No nawet zobaczmy sobie na razie coś takiego. Z tym, że jak to będzie wyglądać w momencie, kiedy włączymy sobie wygładzanie. Prawda? Zaczyna nam się pojawiać tutaj coś takiego. No dobra, czyli powiedzmy jakieś tutaj paski nam jeszcze są potrzebne.
No i możemy to też zrobić, zobaczcie, w taki sposób. Może moglibyśmy sobie oczywiście tutaj na przykład, spójrzcie, zaznaczyć. Ja sobie tylko włączę tutaj autosmootha, żeby mi nie przeszkadzało. Zaznaczymy. Oczywiście można bardziej w takie detale się bawić. My zrobimy tutaj na dość sporym ułatwieniu. A i powiedzmy takie bardzo duże, bardzo duże uproszczenie. Ale coś powiedzmy mamy. A tutaj można było zrobić jeszcze jedną rzecz, żeby to miało sens. Zobaczcie, tak jak mamy tutaj wcięcia, można by było pokusić się o połączenie, tak jak tutaj widzicie, i zrobienie takich rowków. Ok, można sobie to zrobić, czyli usunąć je.
Ewentualnie też przed wycięciem można było sobie po prostu to uciąć, dopiero później usunąć, prawda? Czyli wykonać tę prostą czynność. No dobra, mamy tutaj po tych zmianach naszą oponkę i teraz oczywiście można to zrobić na milion sposobów, żeby nie było takich elementów. Mi chodzi też o to, żeby takie były tutaj jakieś grodzie, tego typu elementy. Że to jest gładka powierzchnia, nie przejmujcie się w 100%, ponieważ i tak jak będziemy robić z tego materiał, będziemy na to nakładać jakiś materiał, to wtedy wszystko nam się tutaj powiedzmy wyjaśni. No dobra, czyli co? Mamy tutaj naszą oponkę, no i naszą felgę, czyli powiedzmy pierwszy element mamy drugą, zrobimy sobie w taki sam sposób. Znaczy po prostu skopiujemy, nie będziemy modelować, nie będziemy robić jakiejś innej, tylko niech po prostu powstanie coś takiego. No i dobra, oczywiście można było się pokusić tutaj, żeby jakiś wentyl wstawić, tego typu rzeczy. Myślę, że na razie chyba to sobie pominiemy. No dobra, czyli mamy tę pierwszą część. No i przejdźmy dalej. No dobra, no i teraz tak, zrobimy sobie tutaj ten jednoślad. No i dobra, teraz rozrysujemy sobie ramę. Najprostszy możliwy sposób. No i później pójdziemy sobie z resztą.